Przez trzydzieści lat bili na monetach wizerunek swojego wroga. Po drugiej wojnie światowej Czechosłowacja długo biła monety według przedwojennych wzorów. W końcu rządzący postanowili odciąć się od tradycji i stworzyć nowe komunistyczne monety. Rozpisano konkurs, w którym wystartowała między innymi rzeźbiarka Marie Uchytilová Kučová. W tym czasie bardzo przeżywała, że córka jej koleżanki, z którą pracowała w szkole, została aresztowana przez władze. Bedřiška Synková miała dziewiętnaście lat, angażowała się w prowadzenie przedwojennego harcerstwa. Choć komuniści wprowadzali pionierów i zakazali skautingu, myślała, że nie będą jej przeszkadzać w prowadzeniu pracy wychowawczej. Nawet po zatrzymaniu miała nadzieję, że wróci na noc do domu. Jednak została skazana za zdradę na dziesięć lat więzienia. Rzeźbiarka poprosiła koleżankę o zdjęcie jej córki i obiecała, że spróbuje wygrać konkurs i umieścić jej wizerunek na monecie jednokoronowej. Konkurs został rozstrzygnięty, zwyciężyła inna praca przedstawiająca metalurga przy pracy. Wtedy interweniował minister finansów, który zdecydował, że na monetach zostanie zrealizowany nie zwycięski projekt, ale praca Kučovej. Alegoryczny wizerunek dziewczyny sadzącej drzewa lipy, narodowy symbol Czechosłowacji. Był taki czas, gdy kobieta, której twarz już pojawiała się na monetach, odsiadywała jeszcze wyrok. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli przez trzydzieści pięć lat, ten wizerunek pojawiał się na jednokoronówkach. Komunistyczne władze przez ponad trzydzieści lat biły na monecie wizerunek swojego wroga. W sumie wybito ponad pół miliarda monet według tego wzoru. Dopiero gdy Czechosłowacja odzyskała wolność, Kučová zdecydowała się pokazać zdjęcie i ujawnić, że dziewczyna na monecie nie jest tylko postacią symboliczną, lecz historyczną. Zapraszam do obejrzenia innych filmów o monetach, na przykład o tym, dlaczego gubernator Australii poprosił fałszerza o stworzenie nowej waluty, lub jak człowiek, który pozłacał pięciocentówki, uniknął kary, bo był niemową.